Cześć, witajcie w pierwszym jesiennym Goal Line. Dość długa była przerwa od ostatniego materiału, dłuższa niż zakładałem, no ale siły zebrane, można, można działać. Na początek podziękowania dla patronów, którzy zostali ze mną pomimo tej długiej przerwy. Oczywiście zapraszam też do dołączenia, tutaj można się dowiedzieć, jak to zrobić i jakie benefity na Was czekają. No a teraz już przechodzimy do rzeczy. Zaczynamy od najwyższej klasy rozgryw- rozgrywkowej. Będzie troszkę ploteczek, informacje, znaczy wszelkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że w przyszłym roku w P F L jeden zobaczymy dziewięć klubów. Do dobrze nam znanej już ósemki mają dołączyć Wilki Łódzkie jako mistrz P F L dwa. No i też podobno w Łodzi dobrze, dobrze się dzieje, plany tam są ambitne, jest bardzo stabilnie, podobno są już podpisani imporci, jest podpisany sztab szkoleniowy, to wszystko jest skompletowane, także wydaje się, że sportowo będą gotowi. Pod znakiem zapytania zostaje stadion. No w tym roku widzieliśmy, że Wilki poszukiwały swojego obiektu domowego. No mam nadzieję, że uda im się. W Łodzi zawsze było ciężko z boiskami, no ale mam nadzieję, że uda im się znaleźć obiekt, na którym będą mogli godnie występować w pierwszej lidze. No niemniej same Wilki wyglądają na ten moment, przynajmniej z tych takich kuluarowych informacji, bardzo solidnie. No i liczę, że będziemy mieli naprawdę dobrego, nowego pierwszoligowca. Pozostajemy w klimacie ciekawostek i ploteczek gdzieś tam, które wypływają troszkę bokiem. Swoją transferową ofensywę zaczęła Silesia Rebels, no niemalże od razu po zakończeniu poprzedniego sezonu. Tam plany są ambitne, no i dość szeroko dzieją się rzeczy, bo Rebels rozmawiają z całą armią zawodników, są przedstawiane kontrakty, są negocjacje. Nie wiem, jak dużo wyjdzie z planów Katowic, natomiast naprawdę tam wszystko się dzieje na, na dużą skalę. Rozmawiają z bardzo dużą liczbą zawodników. Pytanie, kto zdecyduje się przyjąć warunki, jakie proponują Rebels i kto wzmocni ostatecznie drużynę z Katowic. Na pewno rebelianci chcą zagrać w przyszłym roku w europejskich pucharach, zresztą to gdzieś oficjalnie się nawet pojawiło na, na kanałach Rebels. Także no jest to ciekawa opcja transferowa. No pytanie, jakie warunki przedstawiają zawodnikom katowiczanie. No natomiast same plany, same plany i ten cały zakres działań jest bardzo szeroki i bardzo jestem ciekaw, jak będzie wyglądała przyszłość Rebels. Lecimy dalej z ciekawostkami i, i ploteczkami. Podobno bardzo mocno zbroją się też Eagles na, na przyszły sezon. Na razie nie mam szczegółów, jeżeli chodzi o, o nazwiska. Na pewno w Warszawie został Awal Umaru.
Jakby jeden z najlepszych chyba importów w ostatnich latach w polskiej lidze. Teraz pracuje z juniorami Eagles, no i jakby nie wiem, czy to jest kwestia tego, że został, przedłużył sobie pobyt w Warszawie, czy planowany jest na, na kolejny sezon. Nie mam pojęcia, na pewno jest w Warszawie, więc gdzieś tam można sądzić, że, że być może jest przymierzany do tej drużyny na przyszły rok, natomiast pewności co do tego nie mam. No, zobaczymy. Jeżeli chodzi też o Lowlanders, no to tam wiemy, że będzie przebudowa składu. Bardzo jestem ciekaw, jak mistrzowie Polski obecni będą wyglądali w przyszłym sezonie, kim będą dysponować jako, jako zawodnikami. Pozostałe drużyny tu na razie cisza, niewiele się dzieje, no ale jest dopiero początek października do sezonu, w zasadzie do przy-, rozpoczęcia przygotowań do sezonu też jeszcze ponad miesiąc został, także pewnie bliżej y, terminu, kiedy drużyny zaczynają trenować, będzie coś y, wiedzieć więcej. No a już jeszcze wracając do takich y, samych rozgrywek, przy dziewięciu klubach w pierwszej lidze nie mielibyśmy już podziału na grupy, mielibyśmy jedną ligę składającą się z dziewięciu drużyn. Wtedy system rozgrywkowy, rozgrywkowy to byłby mecz każdy z każdym, czyli każdy klub grałby cztery mecze domowe, cztery wyjazdowe. Mielibyśmy osiem weekendów meczowych, każdy klub miałby też jeden bye week, więc całkiem, całkiem spoko. Prawdopodobny start rozgrywek to jest połowa kwietnia, czyli prawdopodobnie albo drugi, albo trzeci weekend kwietnia. Co do drugiej ligi, no tutaj mm, z tą drugą ligą nierozerwalnie powiązane są rozgrywki e, ligi dziewięcioosobowej, bo dziewiątki moim zdaniem w tej chwili nie mają najmniejszego sensu i życzyłbym sobie tak personalnie i osobiście, żeby ta liga została e, rozwiązana, bo to miała być liga rozwojowa dla nowych drużyn, które powstają, a stała się ligą spadochroniarzy dla drużyn, które nie są w stanie rywalizować w drugiej lidze, więc schodzą pięterko niżej do dziewiątek, tam jest łatwiej. No i wygodniej jest grać w dziewiątkach niż próbować zbudować drużynę jedenastoosobową. Moim zdaniem dziewiątki właśnie powinny zostać zlikwidowane, a kluby wciągnięte do drugiej ligi. Są tam solidne ekipy z dobrym zapleczem, z dosyć stabilnym składem, więc myślę, że spokojnie poradziłyby sobie w rozgrywkach jedenastoosobowych. No i wtedy w takiej drugiej lidze mielibyśmy dziesięć dwanaście zespołów. Można by było robić mini grupy trzy cztero zespołowe, żeby te dojazdy nie były duże, żeby nie obciążały budżetów. No naprawdę jest dużo scenariuszy na tą drugą ligę. Mam nadzieję, że te właśnie dziewiątkowe kluby zostaną wciągnięte może nawet siłą do, do drugiej ligi. E, czy będą trzy czy cztery grupy, nie wiadomo. To na razie wszystko jest kwestia ustaleń. Spotkań ligowych jeszcze nie było, więc to na razie są takie patykiem na wodzie pisane scenariusze, aczkolwiek wiem, że będzie gdzieś presja położona na to, żeby właśnie taki scenariusz się realizował, bo no dziewiątki w tej formule, jakiej są, no one nikogo nie interesują, sami wiecie, że ani te materiały, które się pojawiają Nikt tego nie czyta, nikt tego nie ogląda, te transmisje są, no są jakie są. Naprawdę ta liga nie ma żadnego sensu. No i można też było zadać pytanie, co z klubami, które nie dadzą jednak rady zagrać w drugiej lidze. No i oni cóż, no niech się przemianują na, na flagówkę i tutaj mówię bardzo serio i, i bardzo poważnie, bo jako kraj, jako dyscyplina potrzebujemy drużyn futbolu flagowego, bo jeżeli za kilka dni okaże się, że flagówka stała się sportem olimpijskim, no to otworzą się ogromne możliwości dla, dla tego sportu, no i właśnie dla klubów futbolu flagowego. Jakby nie ma co ukrywać, że, że flagówka to jest zupełnie inna dyscyplina sportu niż futbol amerykański. Zupełnie inne są wzorce ruchowe, potrzebne są zupełnie inne umiejętności. No i wiadomo, że dobry zawodnik futbolu amerykańskiego niekoniecznie będzie dobrym zawodnikiem flagówki. No i bardzo boleśnie o tym przekonała się nasza kadra na, na mistrzostwach Europy. Tak, tak widzieliśmy, jakie były wyniki. Wygraliśmy jeden mecz od najlepszych drużyn europejskich, dzielą nas lata świetlne. Jesteśmy za nimi naprawdę potężna jest, potężny dystans do, do nadrobienia. No i kluby flagówki są nam bardzo mocno potrzebne. W tym roku, no sami widzieliśmy, jak wyglądały Mistrzostwa Polski we, we flagówce i nie chodzi mi wcale o organizację, bo ta była na, na dobrym poziomie. Chodzi mi o zainteresowanie drużyn i klubów. No, turniej w Gorzowie został odwołany ze względu na brak drużyn, które chciały tam zagrać. W pozostałych turniejach były cztery, pięć, sześć drużyn, więc te limity nawet nie były wykorzystywane. Ciężko, ciężko to nawet skomentować. No mam nadzieję, że będzie to wyglądało troszkę inaczej, bo już sam turniej finałowy wyglądał całkiem nieźle, tak? Ja półfinał i finał obejrzałem z przyjemnością, było dużo dobrego grania, były fajne akcje, ciekawe zagrywki, no było dużo szybkiej gry, naprawdę było na czym, na czym oko zawiesić. Choć też wniosek, jaki mi się nasuwa po tym turnieju finałowym w Rybniku, jest taki dość smutny, że żeby grać o najwyższe cele w Polsce w futbolu flagowym w tej chwili, to wystarczy mieć dobrze, być dobrze przygotowanym pod kątem fizycznym albo mieć dobry playbook, tak? Ewentualnie jeszcze dynamicznych, szybkich i zwrotnych zawodników i to w zupełności wystarczy, żeby walczyć o, o medale. Obecni mistrzowie mieli wszystko, tak? Oni mieli i playbook, i zawodników dobrze przygotowanych i taktycznie, i fizycznie. No i widzieliśmy w finale deklasacja Sakis, no nie, nie, był, nie był w stanie nawiązać walki. No natomiast Sakis miał playbook bardzo dobry, miał kilku zawodników też fizycznie nieźle przygotowanych i to wystarczyło na, na drugie miejsce. Także naprawdę tu jest duże pole do, do działania, jeżeli chodzi o, o flagówkę. Choć w zasadzie uważam też, że obecne pokolenie zawodników, a, a nawet juniorów grających w futbol dla flagówki jest już y, stracone. Oni zupełnie inaczej poruszają się na boisku, inaczej wchodzą w kontakt. Y, Nie da się przełożyć zawodnika futbolu amerykańskiego na, na flagówkę.
Nadzieję możemy wiązać z dzieciakami, które trenują teraz w tych grupach minisowych, czyli dziesięcio-, dwunasto-, trzynastolatki. Oni są w stanie wy-, wyrobić sobie nawyki ruchowe do flagówki, sposób poruszania się do flagówki i no, mam nadzieję, że dzieciaki, które teraz grają we flagówkę, zostaną we flagówce, a nie zostaną skonwertowane na tackle football. Zostając jeszcze w klimatach flagówkowych, po, na kampie we Wrocławiu organizowanym przez N F L Flag Poland rozmawiałem z Danielem Piechnikiem o mistrzostwach Europy i o tym, jak to wszystko wyglądało. No i on opowiadał, jak wygląda flagówka w Niemczech. W Niemczech. Tam są trzy poziomy rozgrywkowe. Jest regularna liga. Reprezentację w dużej mierze stanowili zawodnicy z jednej drużyny, którzy od siedmiu lat grają ze sobą tylko i wyłącznie we flagówkę. Ich celem było zdobycie Mistrzostwa Europy w futbolu flagowym. Poświęcili na to siedem lat y, treningów właśnie tylko po to, żeby się przygotować. No i wygrali ten turniej, tak? Natomiast pokazuje to, że futbol amerykański to jest jedna dyscyplina, futbol flagowy to jest zupełnie y, co innego. No i też warto zobaczyć, jaka jest różnica między nami a, a tymi najlepszymi. To, co już, co już wspomniałem, że ten dystans między nami jest potężny. Na, na szczęście we flagówce dużo łatwiej będzie nadrabiać, bo no, wymaga to znacznie mniej inwestycji, w zasadzie parę flag, kilka konów i, i możemy, możemy trenować. Liczę, że w jakiś rozsądny sposób uda się zorganizować w, w przyszłym sezonie rozgrywki juniorskie, może minisowe, może tą, te rozgrywki o tytuł Mistrza Polski we flagówce też nabiorą trochę więcej prestiżu. Wiem, że nie będzie to łatwe, no ale te próby trzeba podjąć, jeżeli chcielibyśmy w tym sporcie kiedykolwiek się liczyć. Przechodzimy do kolejnego tematu, tematu, który dość mocno mnie ekscytuje, bo to są rozgrywki juniorskie w tym roku i bardzo, ale to no bardzo żałuję, że, że te mecze nie są transmitowane. Tutaj chlubnym wyjątkiem byli Eagles, którzy pokazali mecz z Angels. Dzięki temu są jakiekolwiek materiały wideo, które, ogólnodostępne, które można zobaczyć. Natomiast sama liga, te mecze, które już zostały rozegrane, no pokazują, gdzie możemy szukać sobie faworytów, przynajmniej do tej fazy play-off, bo jeżeli miałbym teraz wskazać faworyta do mistrzostwa, to nie potrafiłbym tego zrobić. Mam trzy drużyny, które moim zdaniem mają bardzo realne szanse na zagranie w finale. Jedna z nich odpadnie. Jest czwarta drużyna, która też ma szansę, aczkolwiek jej szanse oceniam troszkę niżej. Na pewno w gronie tych trzech drużyn, które mogą śmiało myśleć o finale, są Mets, którzy imponują formą i do tej pory w dwóch meczach rozbili swoich przeciwników. Dwa mecze, dwa bardzo przekonujące zwycięstwo, zwycięstwa. Na pewno miastowi wysłali dosyć mocny sygnał do reszty ligi, że chcą w tym roku walczyć o mistrzostwo. I z Metsami jest w ogóle ciekawy temat. Rozgrywającym w ich drużynie jest amerykański zawodnik Noah Holmgren, który był kickerem w jednej z, z drużyn w liceum w Stanach Zjednoczonych. No i w poprzednim roku Noah nie mógł zosta- nie mógł grać w lidze, ponieważ no jakby uczestnictwo jego w rozgrywkach zostało zablokowane.
W tym roku został dopuszczony do rozgrywek i uważam, że stało się bardzo dobrze, że ten chłopak został dopuszczony, ktoś poszedł po rozum do, do głowy i, i nie blokuje chłopaka tylko dlatego, że zagrał kilka meczów jako kicker w drużynie licealnej. W ogóle regulamin, który mamy, moim zdaniem powinien ulec modyfikacji, no bo doświadczenie w liceum nie jest czymś, co jest takim game changerem, co może stanowić jakąś znaczącą przewagę w naszej lidze, czy seniorskiej, czy, czy juniorskiej. Wielu naszych chłopaków prezentuje się lepiej, ma większe umiejętności niż zawodnicy po liceach w Stanach Zjednoczonych i też no, trzeba sobie uświadomić, że w U S A tych lig licealnych są setki, jeśli nie tysiące. Tam jest szesnaście tysięcy drużyn licealnych i na poziomie liceum często te rozgrywki to są jakieś rozgrywki jak nasze ligi podwórkowe, tak? To, to nie są ogólnokrajowe czy ogólnostanowe pojedynki, to gdzieś tam grają jakieś małe katolickie licea ze sobą i my blokujemy gości, którzy w czymś takim biorą udział. No jakby to jest trochę niepoważne, przynajmniej tak jak na to patrzy się z boku. Także moim zdaniem bardzo dobrze się stało, że, że Noah został dopuszczony. Mam nadzieję, że będziemy mieli więcej tego typu zawodników, że nie będziemy blokować dzieciaków przed, przed grą w futbol. Ze względu właśnie na ten przepis. Mam nadzieję, że ulegnie on modyfikacji. A wracając do samych meczów juniorów, no wyglądają bardzo dobrze i mają spore apetyty na mistrzostwo, tak jak też gdzieś ogląda się ich relacje. Choć wcale nie będzie o to łatwo, bo w grupie południowej będziemy mieli arcyciekawą fazę play-off, bo mamy znakomicie prezentujących się Panthers i znakomicie prezentujących się Kings na południu. To są te trzy drużyny, Mets, Kings i Panthers, które według mnie mogą śmiało myśleć o grze w finale. To troszkę niżej notowaną drużyną przeze mnie są Eagles, którzy bardzo pozytywnie zaskoczyli. Nie sądziłem, że, że będą aż tak mocni w tym sezonie. Panthers. Panthers wygrali do tej pory trzy mecze, w których stracili łącznie sześć punktów. sześć punktów w trzech meczach, naprawdę to robi wrażenie, ale tak naprawdę ja czekam na ich pojedynek z Kings, no bo to będzie swego rodzaju test dla jednej, jak i drugiej drużyny, który da nam odpowiedź, jak silne są te ekipy, bo Kings z kolei w dwóch meczach, które do tej pory rozegrali, stracili z kolei tylko dwa punkty, więc też no, imponujący bilans, jeżeli chodzi o futbol. No i ten pojedynek na szczycie grupy południowej, który obejrzymy, no on rozstrzygnie o tym, kto będzie miał przywilej rozegrania półfinału na własnym stadionie. I naprawdę gotów byłbym nawet zapłacić za jakiś pay-per-view, żeby, żeby zobaczyć ten pojedynek, no bo on tutaj będzie rozstrzygał o supremacji w lidze południowej, w tej grupie południowej. W tym meczu pomiędzy Kings i Panthers nie ma w tej chwili swojego faworyta, tym bardziej, że no nie da się obejrzeć tych pojedynków tak oficjalnie. Szanse myślę, że jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i ten mecz dopiero za, za dwa tygodnie. Na razie Kings u siebie podejmują Rebels, więc tutaj powinno być gładko i szybko. No a co się dzieje na północy?
To też jest ciekawe, poza już wspomnianymi Metsami, Eagles naprawdę bardzo duże zaskoczenie, nie, nie spodziewałem się, że aż tak będzie miło się ich oglądało. Rozprawili się z Lowlanders, później z Angels, no i wspólnie z Mets teraz są na, na szczycie grupy północnej. Jeżeli utrzymają formę i, i wygrają jeszcze po jednym meczu, no to ostatni mecz sezonu re- regularnego pomiędzy Mets i Eagles rozstrzygnie również losy pierwszego miejsca na, na północy. No są emocje, aż szkoda naprawdę, że, że nie ma y, transmisji. Y, na północy szanse jeszcze mają matematyczne Lowlanders na awans do półfinału, ale musieliby wygrać y, mecz z Eagles piętnastego października, a potem jeszcze liczyć na to, że Eagles przegrają z Mets w ostatnim meczu. Co więcej, Lowlanders musieliby wygrać z Eagles e, różnicą co najmniej piętnastu punktów, więc tutaj jest dosyć dużo założeń. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na południu Haggard, Tychy Falcons i, i Silesia Rebels no niestety są tłem dla, dla pozostałej dwójki na północy. Mecze są bardziej wyrównane, no i naprawdę chętnie pooglądałbym transmisję z meczów juniorów, bo dużo się tam dzieje, no i są, są emocje. Przechodzimy do Syren. Syreny niestety, ale zbierają bolesną lekcję w futbolu w tym sezonie w lidze czeskiej. Cztery mecze, cztery porażki. Jest co prawda szansa na przerwanie tej serii, tej czarnej serii, bo wyjeżdżają do Żicina nasze Syreny. Razem z Żicinem Syreny są dwiema czerwonymi latarniami ligi czeskiej, więc będą grały między sobą o przedostatnie miejsce w pięciodrużynowej stawce. W lidze czeskiej nie mamy playoffów, więc te cztery porażki, które Syreny poniosły w dotychczasowych meczach, no niestety eliminują je z możliwości gry dalej. Nie ma tam playoffów, od razu grany jest finał pomiędzy pierwszą a drugą drużyną, także sezonu już dla Syren się nie da uratować. Może być tam łyżka miodu w beczce dziegciu, zazwyczaj z drugą stronę, tutaj niestety jest tak, że tą łyżką miodu może być wygrana z Żicinem w przedostatnim pojedynku. Poziom sportowy, no widzimy, odstają, odstają Syreny trochę od, od dziewczyn z Czech, natomiast same mecze, byłem w Warszawie na, na jednym z pojedynków i naprawdę tam jest świetna atmosfera, bawiłem się znakomicie. Wydawało mi się, że to mogą być pojedynki podobne do tych, które oglądałem w P F L dziewięć, które, na których można zasnąć. Natomiast tutaj naprawdę działo się dużo, były emocje, fajnie to wszystko jest zorganizowane. No jest organizacyjnie wszystko dopięte, brakuje trochę tutaj poziomu sportowego. Mam nadzieję, że Syreny w przyszłym roku podciągną się i będą faktycznie walczyły o te wyższe cele, przynajmniej o awans do, do finału rozgrywek w lidze czeskiej.
Na zakończenie zostają nam dziewiątki. Dużo już się wydarzyło w dziewiątkach, w zasadzie zbliżamy się do ostatecznej fazy sezonu zasadniczego. Nastał czas rozstrzygnięć, decydujące pojedynki. System rozgrywek, bo nie wiem, czy wiecie, też musiałem się dopytać, bo nie śledziłem tego naprawdę, nie wiem, kogo to interesuje poza tymi drużynami, które grają. Więc system rozgrywek wygląda tak, że drużyny z miejsc dwa i trzy grają ze sobą w fazie wildcard na, z, po, z przeciwnikami z drugiej grupy. No i wygląda, że będą to na wschodzie Rockets i Hammers, na zachodzie do fazy wildcards awans zapewnili sobie Miners i Grizzlies. Z walki, pomimo tego, że jeszcze zostały mecze do rozegrania, odpadli już Warsaw Eagles B i Barbarians Koszalin. Nawet gdyby wygrali swoje ostatnie mecze, to i tak nie wejdą do fazy playoff ze względu na to, że mają gorszy bilans meczów bezpośrednich z rywalami, z którymi bezpośrednio by walczyli o ten awans. Pierwsze miejsca w grupach też już są rozstrzygnięte. Bielawa Owls i Wataha Zielona Góra, także oni będą gospodarzami półfinałów, mają też bye week, więc odpoczywają. System podobny troszkę do tego N F L-owego, akurat w dziewiątkach ten system jest wymyślony fajnie, podoba mi się. To jest chyba jedyna rzecz, którą mogę na razie powiedzieć o tej lidze. Mam nadzieję, że przynajmniej w finale będzie albo w półfinałach będzie się działo coś, coś ciekawego. Natomiast sam ten system wildcardów, bye, bye weeków dla najlepszych drużyn, no zaczerpnięty rodem z N F L, także wzorce jak najlepsze. I sezon zasadniczy w zasadzie kończy się już w ten weekend. I tak, i, i niech on się skończy. O dziewiątkach już mówiłem wcześniej, co ja bym zrobił z tą ligą, także nie będę się powtarzał. Czekam na mecze, no i po nich zrobimy podsumowanie tego, co wydarzyło się w minionym weekendzie. To tyle, jeżeli chodzi o pierwszy jesienny Goal Line. Oczywiście zapraszam na kolejne. Pojawiają się, pojawią się tej jesieni jeszcze na pewno Game Day Talksy, także pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, żeby nic Wam nie umknęło. Zapraszam też niezmiennie do wspierania Game Day na Patronite. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach.